Witam Was serdecznie. Dzisiaj zajmiemy się dalej modułami blokowymi, tyle że będziemy obliczać objętość tych bloków, całych modułów. I taki też jest cel zajęć. Będziemy się uczyć obliczać objętość modułów blokowych. Najpierw się zajmiemy zadaniem trzy sześć zero, tą, tą częścią, na, na to zwracam uwagę, przeczytam Wam treść. Treść jak zwykle macie w, w pliku zamieszczoną. A więc tak, na rysunku trzy dziesięć, tym tutaj, e, przedstawiono rzędowy moduł blokowy o ułożeniu prostopadłym, składający się z dwóch P J E o wymiarach tysiąc razy tysiąc dwieście razy sto czterdzieści cztery milimetry, na którym sformułowano ładunek z trzech warstw o wysokości jednej warstwy sto pięćdziesiąt milimetrów. Między P J E znajduje się droga transportowa o szerokości dwa i pół metra. Należy obliczyć pole tego modułu z zachowaniem luzów manipulacyjnych oraz objętość tego modułu magazynowego. A więc tak, wzór troszkę inny niż do tej pory używaliśmy. Tutaj macie go zapisanego. Różni się tylko tym, że na końcu jeszcze mamy razy wysokość. Tak jak mamy pole na objętość, szerokość razy długość razy wysokość. Także tutaj nam od, w tym polu, co do tej pory liczyliśmy, pojawiła się wysokość. A więc tak, z luzami, tak jak wcześniej, mamy dwa, dwie paletki, więc dwa razy jeden przecinek trzy plus droga, czyli dwa i pół razy jeden jeden, tutaj ten tysiąc, bo to jest jedna paleta, tu jedna paleta, tutaj druga paleta, z luzami razy jeden jeden i mamy powiedziane w treści, że to jest sto pięćdziesiąt milimetrów jedna warstwa. Widzimy, że mamy trzy warstwy na palecie, więc czterysta pięćdziesiąt milimetrów, co daje nam zero przecinek czterdzieści pięć metra. No i liczymy dwa razy jeden przecinek trzy, dwa, sześć, resztę widzicie przepisujemy. Znów dalej nawias, dwa, sześć plus dwa i pół mamy pięć, jeden razy jeden, jeden razy zero przecinek czterdzieści pięć, z nawiasu wychodzi nam pięć sześćdziesiąt jeden razy i to jest pole e, obliczone tego tutaj rysuneczku e, czy magazynu, razy wysokość zero przecinek czterdzieści pięć. Po wymnożeniu daje nam tutaj taki oto wynik, że dwa przecinek pięć dwa cztery pięć. W zaokrągleniu przyjmijmy do setnych, że będzie dwa przecinek pięćdziesiąt trzy metra sześciennego. O jednostce tutaj pamiętajcie. A więc tak, mieliśmy obliczyć pole pięć przecinek sześćdziesiąt jeden metra kwadratowego, objętość dwa przecinek pięćdziesiąt trzy metra sześciennego. Jednostki, zwróćcie uwagę, to jest całkiem inna wartość tu a tu, no nie? A tyle w zasadzie w tym zadaniu.
Nie różni się od, za wiele od tego, co robiliśmy do tej pory. Troszkę urozmaicony jest i zmiana jedności, bo V modułu, czyli objętość modułu. To tutaj liczymy. A więc tak, zajmiemy się teraz kolejnym zadaniem trzy sześć jeden. Tutaj mamy obliczenie, tutaj rysuneczek do tego. Przeczytam Wam treść. <clears throat> A więc tak, w magazynie ustawiono dwa moduły magazynowe obok siebie, układając P J E typu E U R w sposób prostopadły. Szerokość drogi manipulacyjnej wynosi trzy i pół, objętość, oblicz pole powierzchni tych modułów blokowych oraz ich objętość. Wiedząc, że liczba jednostek ładunkowych w rzędzie bloku wynosi N J R Z dziesięć, a liczba rzędów w bloku, rzędów bloku i tutaj macie N R Z B, to co Wam zwracałem wcześniej na to uwagę, że tutaj mamy rzędy, inaczej niż, niż w rzędowym tutaj określamy, czyli tutaj to będzie tyle, ile tam mamy tych, tych palet w dal. A wysokość sformułowanej, sformułowanej P J E wynosi tysiąc trzysta milimetrów. Pamiętaj, że przy obliczaniach należy zachować luzy manipulacyjne. Dodatkowo odpowiedz na, odpowiedz na następujące pytania. Ile dróg manipulacyjnych znajduje się w tym magazynie? Ile jest rzędów jednostek ładunkowych? Jakie jest pole powierzchni modułów magazynowych? Ile jednostek znajduje się w opisanym module magazynowym? No i yy, znów, tak jak do tej pory, yy, wypisałem dane, dwa moduły i tak dalej. Mamy rysuneczek, drogę N J R Z i N R Z B zaznaczone. Wzór już znacie yy, i liczymy yy, F, yy, czyli mamy dziesięć razy jeden przecinek trzy, bo mamy europaletę w ułożeniu prostopadłym, i B mamy piętnaście, N R Z B piętnaście razy zero przecinek dziewięć mamy tutaj wyżej trzynaście i tutaj trzynaście i pół metra. Podkładamy pod wzór dwa razy jeden przecinek, dwa razy trzynaście plus trzy i pół, bo tyle ma G, razy jeden, trzynaście i pół metra, bo tyle wyszło nam B. I tutaj mamy tą zmianę, dokładamy jeszcze razy jeden przecinek trzy, bo tyle mamy wysokość palety. No i liczymy. dwa razy trzynaście mamy dwadzieścia sześć, resztę przepisujemy. Tutaj dalej liczymy pierwszy nawias, czyli z, z niego nam wychodzi dwadzieścia sześć plus trzy i pół, dwadzieścia dziewięć i pół, resztę przepisujemy. Z nawiasu dwadzieścia dziewięć i pół razy trzynaście i pół mamy trzysta dziewięćdziesiąt osiem przecinek dwadzieścia pięć metrów kwadratowych i to jest nasze pole danych, danych modułów razy jeden przecinek trzy, bo taka jest wysokość. Po wymnożeniu mamy objętość pięćset siedemnaście przecinek siedem dwa pięć metra sześciennego. No i więc O odpowiedzi z tekstu mamy objętość pięćset siedemnaście przecinek siedemset dwadzieścia pięć metra sześciennego, pole trzysta dziewięćdziesiąt osiem przecinek dwadzieścia pięć metra kwadratowego, podkreślam, ilość dróg dwie, rzędów piętnaście, N J, N R Z B, przypominam, pole trzysta dziewięćdziesiąt osiem przecinek dwadzieścia pięć metra kwadratowego, ilość P J E w magazynie, czyli mamy dziesięć razy piętnaście i razy tych bloków cztery, więc wychodzi nam sześćset sztuk. Tyle z tego zadania. Zapraszam na platformę Moodle, tam Wam odpowiem na wszelkie Wasze pytania, które macie do zadań. No i zajmiemy się teraz zadaniami kolejnymi z pliku zamieszczonego na, na platformie. Dziękuję. Do zobaczenia, do usłyszenia.